Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszną pomarańczową babkę. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania jednej babki będziemy potrzebować 4 jajka, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 2 łyżeczki wysuszonej i zblendowanej skórki pomarańczowej, świeżą skórkę otartą z jednej pomarańczy, sok wyciśnięty z połowy pomarańczy, 2 szklanki mąki, 1 szklanka cukru, pół szklanki ciepłego mleka, 1/3 szklanki oleju oraz szczyptę soli. Do miski z mąką wsypujemy wszystkie suche składniki. Następnie dodajemy świeżą skórkę pomarańczową i pozostałe mokre składniki. Wszystkie składniki łączymy ze sobą. Ciasto gotowe. Teraz bierzemy formę keksówkę. Moja ma 27 cm na 15 cm i wlewamy do niej ciasto. Formę z ciastem wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na około 1 godzinę. Babka gotowa, pozostawiamy ją teraz do ostygnięcia. Teraz przygotujemy lukier pomarańczowy. Do szklanki lub kubka wsypujemy 150 g cukru pudru i dodajemy sok wyciśnięty z połowy pomarańczy. Babkę polewamy gotowym lukrem.
Gotową babkę możecie ozdobić na przykład cukrowymi kwiatuszkami. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.